Hej, hej, witajcie kochane raki, z tej strony Wróżka Roza. Zapraszam Was dzisiaj na horoskop na miesiąc grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny, niemniej to, co usłyszycie, może być ważną informacją dla Was. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Odsyłam też do linka umieszczonego na końcu tego nagrania. Tam jest wyjaśnione, jak można się właśnie zapisać na sesję indywidualną. I jeżeli będziecie mieć jakikolwiek problem, jest podany w opisie pod filmem numer telefonu, gdzie możecie się ze mną skontaktować. Drogie raki, ja Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną i oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, aby dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Drogie raki, zatem przechodzimy do czytania i zobaczmy, co się u Was będzie działo w finansach w miesiącu grudniu. Grudzień, finanse. Kochane moje, jesteście zranione, jesteście niespełnione, ale to być może będzie właśnie proces uzdrawiania. Być może tutaj też yy, uważajcie z wydawaniem pieniędzy, bo same możecie sobie zrobić krzywdę, że stwierdziłyście, że za dużo wydałyście, może na prezenty albo na jakieś inne rzeczy. Karty też ostrzegają, żeby właśnie trochę finansów odłożyć. Ym, karty też mogą mówić, że wy się martwicie o swoją przyszłość, denerwujecie się, że nie możecie odłożyć tych finansów. Ale kochani, mamy asa monet. As monet może mówić właśnie o nowym początku, o wielkiej transformacji. Może to być bolesna transformacja, bo te trzy miecze też właśnie o tym mówią. Że czekają Was wielkie zmiany. Może na początku nie będziecie się na pewne zmiany godzić i to będzie dla Was bolesne, bo wiecie, jak znamy pewną strefę komfortu, to jest nam dobrze. Pomimo to, że jest nam niezbyt wygodnie, ale wiemy, czego się spodziewać. A tutaj mogą być takie nagłe zmiany, niespodziewane zmiany, coś, czego w ogóle nie znacie, nie, nie rozumiecie. I to może być troszeczkę bolesne. No ale jeżeli jest as monet, to jest spełnienie, czyli będą te zmiany pozytywne. Karty mówią o kreowaniu. Tu jest takie wielkie rozczarowanie właśnie, jeśli chodzi o te projekty, ale słuchajcie, tu jest tylko jeden kielich wylany, więc nie ma co się zamartwiać. No i słuchajcie, jest wielkie słońce. Te zmiany będą naprawdę pozytywne. Jest dziewięć pentakli, czyli zadowolenie z siebie, duma.
Ja myślę, że to też będzie taki proces uzdrawiania, wiecie? Że tutaj te zmiany będą. Jest odejście, być może będziecie odchodzić od jakiejś pracy albo wracać do czegoś. Karty też mówią o tym, żeby zdać się na los, że na pewne rzeczy nie będziecie miały wpływu. Więc moje drogie, może to będą jakieś urzędowe ustawy, może to będzie jeszcze coś zupełnie innego, może to będzie wprowadzenie sztucznej inteligencji, może jeszcze coś. Ale później z czasem stwierdzicie, że naprawdę to jest dla Was korzystne, więc nie martwcie się, może właśnie wtedy będziecie mieć więcej czasu na swoje pasje. Więc kochani, teraz jest rozczarowanie, wypalenie, ale to słońce te negatywne rzeczy wypali i później przyjdą, nadejdą piękne zmiany, piękne zmiany. Kochani, może to być też związane z podróżą, może to będzie związane też z kupnem jakiegoś nowego pojazdu, tego nie wiemy. Yy, uważajcie też na drodze, noga z gazu, yy, bo może być tak, że właśnie tutaj yy, może Wam przybraknąć kasy, no bo ktoś Wam przywali mandat, tak? Czyli uważajcie, żeby po prostu faktycznie tej kasy nie stracić. E, a yy, ja myślę, że tu będzie właśnie taki proces uzdrawiania, żeby móc odkładać na przyszłość. No dobrze, zobaczmy, co w uczuciach, co w relacjach, co w przyjaźniach dla Was na miesiąc grudzień. Przyjaźń, relacje, grudzień, rak. Przyjaźń, miłość, relacje. Kochani, uważajcie na ploteczki. No tutaj jest walka z powodu plotek. Być może ktoś coś na Was nagadał. I tu karty mówią tak, że Wy za dużo macie nie opowiadać o sobie, bo być może właśnie będziecie na językach z tego powodu. Może tutaj jest odejście od jakiejś relacji albo powrót. Chcecie wrócić, zawalczyć o kogoś. <clears throat> Ale karty mówią, ucz się sztuki milczenia. Ta kobieta ma zakryte usta. Nie mów za dużo o swoich y, uczuciach. Nie pokazuj całego, całej siebie. Dociągamy karty oczywiście. Tu y, ja myślę, że jest, będzie duże skupienie na sobie, na, na tym, y, na swoich pasjach, że wy będziecie ten czas poświęcać więcej sobie. No jest rozczarowanie, tu jakby yy, walka z samym sobą. Ja nie wiem, jakieś decyzje odnośnie związku, odnośnie może właśnie pracy, która może właśnie rozdzielać was w związku z wyjazdem.
No zobaczcie, jest też ten rydwan. <clears throat> I ja myślę, że w tym miesiącu będziecie skupiać się na sobie. Tutaj może jest uwolnienie od jakiegoś toksycznego związku. Może to jest uwolnienie od jakiegoś waszego nałogu, że wy będziecie walczyć sami ze sobą, ze swoim nałogiem. I tu jest właśnie to odejście. Może to jest taka właśnie próba izolacji, żeby no, uzdrowić się. Uzdrowić się od y, y, toksycznego partnera, od, y, od jakiegoś nałogu. Albo tutaj jest walka z waszym partnerem, który, która kobieta też może być uzależniona, tak? Więc tutaj może właśnie jest problem z tym uzależnieniem i wy będziecie się izolować. Również, moi drodzy, może to dotyczyć waszych dzieci, jeśli chodzi o używki. Może będziecie szukać miejsca izolacji, żeby dzieciaka odizolować od miejsca, gdzie jest po prostu złe towarzystwo, które wpływa bardzo negatywnie na, na to, że no może właśnie pobierać jakieś używki i, i będziecie szukać miejsca, żeby zawalczyć o tego dzieciaka. No trochę smutne te karty, ale <clears throat> wiecie, no czasem trzeba. Co do tego diabła jeszcze. No właśnie, zobaczcie, czyli tutaj jest zakończenie z tym nałogiem, czyli to jest, może partnerowi lub partnerce postawicie ultimatum, wiecie, używki, to mogą być używki, ale to mogą być również zdrady, że ktoś może być uzależniony od seksu, od hazardu, od, od czegokolwiek. I tu może być problem, tak, że wy już jesteście wypalone, czujecie, że macie dość. <clears throat> To się przekłada na wasze finanse, jak i również na wasze relacje, przyjaźnie i chcecie zmian, po prostu chcecie zmian. I tutaj tak jakby jest to odcinanie, tak? Odcinanie, proces uzdrawiania, czyli to, co jest niezdrowe, no to trzeba odciąć. I pamiętajcie, że nie wszystko stracone, wy możecie naprawdę popracować o, nad sobą, tylko musicie może właśnie zawalczyć o samych siebie. Więc tak to wygląda. Ale zobaczmy, co nam powiedzą karty Lenormand. Karty Lenormand dla raka na miesiąc grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Karty Lenormand. No właśnie, to miejsce izolacji może być, tak? Może to właśnie doty- dotyczyć dziecka, albo będziecie też się izolować, pracować nad swoim e, projektem, nad, nad tym, by coś tutaj stworzyć pięknego. E, no ale jest też karta nocy, może tutaj jest powrót właśnie do jakiegoś nałogu, ale słuchajcie, ta izolacja Wam jest potrzebna. Jeżeli to nie chodzi o Was, może to chodzić o dziecko, może to chodzić o związek, to jest potrzebne, bo to w przyszłości przyniesie szczęście, tak? Koniczynka.
Więc na razie może jest niefajnie, macie dość, ale no tu trzeba coś zmienić. Jeżeli to zmienicie, to ta wieża jest przeciwieństwem do wieży tarotowej, czyli ma silne fundamenty, więc tu będą bardzo korzystne zmiany. Ym, kochani, jeśli chodzi o związek, no może tutaj właśnie będzie przemyślenie na temat legalizacji związku, a może chodzi o to, żeby no, rozwiązać związek, tak? No jeśli chodzi o dzieciaki, no to wiadomo, że od dzieciaków się nie uwolnimy, że jesteśmy za nie przez całe życie odpowiedzialne do momentu dorosłości. Aczkolwiek no właśnie może tutaj chodzić o, o to, że no nie wiem, umieszczenie w jakimś ośrodku, w jakimś miejscu izolacji, podpisywanie takich umów, żeby uwolnić tego dzieciaka od używek. Nie wiem, każdy ma swoją historię, więc kochani, zwracajcie na to uwagę. Jeśli chodzi o zdrowie z kolei, uważajcie na poziom cukru, wysypiajcie się, bo to jest bardzo ważne. Poziom żelaza, poziom witaminy D trzy. Mogą wrócić też jakieś choroby z dzieciństwa. No i słuchajcie, kości, kości, zęby, na to zwracajcie uwagę, może więcej galaretek, jakichś zimnych nóżek, coś tutaj e, takiego e, sobie pojedzcie, żeby e, no, poprawić te kości, tak? Żeby je wzmocnić. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. No i uwaga też na cykle księżycowe, tak? Jeżeli panie chcą zajść w ciążę, no to jest tutaj szansa, ale przy takich toksycznych kartach nie sądzę, że wy będziecie chciały zajść w ciążę. No i tak to by było na tyle. I zobaczymy teraz karty rady. <clears throat> Karty rady dla raka na miesiąc grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Cele. Wyznacz sobie cel, zapisz go i pochwal się wynikami. Małe kroki prowadzą do wielkich czynów. I druga karta rady. Jesteś obdarzony wieloma talentami, wykorzystaj je. Czyli tutaj ten miesiąc jest na tym, żeby się skupić. Zobaczcie, ja już wcześniej mówiłam o tej pracy, że wy będziecie coś projektować, być może spełniać swoje pasje właśnie. Coś, co, do czego macie talent, co jest waszą pasją i będziecie tutaj właśnie w tym miesiącu się no, rozwijać. Kochane raki, dziękuję za uwagę. Życzę Wam udanego miesiąca, dużo miłości, dużo pieniędzy, spełnienia marzeń i dużo zdrowia. Przypominam o aktywności na moim kanale, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, wciskajcie dzwon, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Ja Was ściskam cieplutko, wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Życzę również wesołych świąt. Buziaczki, papa, do następnego razu.